Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. Największe postępy wojsk rosyjskich mamy tym razem na samej północy obwodu donieckiego. Rosjanie atakują Siewiersk od północy. Konkretnie to zdobyli na tym odcinku wioskę Platanowkę. Oprócz tego zdobyli Zwaniwkę. Ta wioska z kolei znajduje się na południu od miasta. Na tę chwilę to ja mam wrażenie, że Rosjanie celują tutaj bardziej już w stronę całkowitego okrążenia niż jakiegoś kotła. Zresztą sprzyja temu trochę teren. Siewiersk jest położony na względnie płaskim terenie, a dodatkowo Rosjanie kontrolują już pozycje zarówno na północy, jak i na południe i wschód od miasta. Podobnie pewne postępy mamy w obwodzie charkowskim. Rosjanie zdobyli tam wioskę Bogusławka na południe od Kupiańska. Jest to naturalna konsekwencja samego upadku e, właśnie Kupiańska. Rosjanie czyszczą teraz po prostu okolice. W obwodzie zaporoskim, a dokładniej to w okolicach Hulajpola, Rosjanie też mają pewne postępy, zdobyli wioskę Nowe Zaporoże. To jest kolejna wioska w tym, w tym rządku idącym do samego miasta. Także można śmiało już powiedzieć, że tempo natarcia zaczęło rosnąć. Wiadomo, to nadal nie jest nie wiadomo co, zwłaszcza jak to się porówna z początkiem wojny, no ale w przeciągu ostatnich miesięcy to rosyjskie postępy rosną wykładniczo. Trzeba pamiętać, że to jest przede wszystkim wojna na wyniszczenie. Timur Mindicz i Aleksander Cukermark byli współpracownicy Zełenskiego jeszcze z czasów, kiedy był on komikiem, przynajmniej oficjalnie komikiem, są już oficjalnie ścigani listem gończym przez Ukrainę. Oczywiście w praktyce niewiele to da, no ale to jest bardziej teraz kwestia polityczna, no bo zobaczmy, no bo widzimy, że teraz Zełenski jest już oficjalnie no, przyjacielem dwóch przestępców ściganych przez prokuraturę. To jest nadal Ukraina, więc samo to z siebie nic jeszcze nie znaczy, no ale śledztwo w sprawie Mindicza już nabiera roztę, rozpędu i zawsze można nim objąć także Zełenskiego, który, no tak jak powiedziałem, był jego współpracownikiem i bardzo bliskim znajomym. Wołodymyr natomiast, chcąc nie chcąc, podpisał dekret o powołaniu kolejnej oficjalnej delegacji do spraw rozmów Rosji z Ukrainą. Oficjalne rozmowy mają się odbyć w Szwajcarii, choć do nich jeszcze długa droga, na razie nie mamy nawet wstępnego terminu. No ale najtrudniejszy pierwszy krok, negocjacje były wielokrotnie już zrywane, z tym, że zazwyczaj to były spotkania, nie mające w gruncie rzeczy mocy prawnej. Ostatnie oficjalne spotkanie w sprawie podpisania pokoju to mieliśmy na samym początku wojny, no które to oczywiście, jak dobrze pamiętamy, załatwił Boris Johnson za milion dolarów. Sam Trump oczywiście już teraz mówi, że tę wojnę trzeba zakończyć, nie powiedział za ile dolarów, no tak, ale będziemy mieli kolejne podejście.
Keir Starmer natomiast szykuje już alternatywny plan pokojowy dla Ukrainy. Ma on zostać w szczegółach opublikowany podczas szczytu G dwadzieścia w R P A. Oczywiście oznacza to też, że Wielka Brytania zapewne będzie się zwracać tam o pomoc w implementacji tegoż planu do tak zwanej społeczności międzynarodowej. Ale żeby było ciekawiej, to, ten, to na ten szczyt to, to nie przyjedzie ani Donald Trump, ani Xi Jinping, ani Władimir Putin, także w sumie nie będzie miał kto tam nawet Brytoli wysłuchać, no bo cała reszta to ma ten konflikt gdzieś. No ale można powiedzieć, że to kolejne tournée Zełenskiego no jakieś skutki jednak przynosi. Ma to być oczywiście kontrpropozycja do planu Trumpowego. Ja już wiem nawet, jak on będzie, jak ten plan będzie wyglądać. Rosjanie oddają Ukrainie wszystkie ziemie aż do Uralu, a Putin publicznie popełnia harakiri. Trudno tutaj oczywiście wymyślać coś, co nie zostało już wcześniej wymyślone. Trzeba też dodać, że cały ten plan wyciekł do mediów, zapewne też wbrew woli samych zainteresowanych. Strona rosyjska to już publicznie nawet stwierdziła, że oni to w sumie nie dostali żadnej propozycji, no co jest teoretycznie troszeczkę dziwne, no na pierwszy rzut oka przynajmniej, no bo te dwadzieścia osiem punktów, bo to tyle było w tym planie, no to dopiero plan ramowy, a w zasadzie no to taka propozycja bardziej amerykańska przekazana do dalszego przedyskutowania. Oczywiście jest to wersja na tę chwilę nie do przyjęcia przez Rosjan, no ale też ona nie ma być do zaakceptowania. Wiadomo, to są negocjacje, zawsze Trump musi mieć z czego potem zejść. Także na tę chwilę strony troszeczkę schowały głowę w piasek, no bo tak jak powiedziałem, to jest dokument roboczy. Tego się publicznie nie pokazuje, a jak się przyznają, no to media po obu stronach będą drążyć. Oczywiście ktoś życzliwy zrobił to specjalnie, żeby sabotować negocjacje. Konkretnie to był portal Axios, co ciekawe źródło mocno proizraelskie, które opublikowało ten ośmiopunktowy plan w całości. Co najciekawsze jest jak dla mnie stwierdzenie w nim, że część zamrożonych pieniędzy to ma w ogóle pójść na wspólny fundusz inwestycyjny U S A i Rosji, z czego połowa to ma pójść do Ameryki. To jest w zasadzie, można by powiedzieć, że zwyczajny no haracz. No i mamy już datę kolejnej pielgrzymki tych tak zwanych europejskich liderów do Waszyngtonu. Oczywiście skład też ten sam co zwykle: Starmer, Meloni, Merz i Macron. Co ciekawe, nasi jak zwykle chcieli się tam dopchać, ale nie zostali zaproszeni. No to jest ten jeden z nielicznych momentów, kiedy cieszę się, że jesteśmy Europą drugiej kategorii. Jeszcze nie ustalono dokładniej no, dokładnej daty, choć prawdopodobnym terminem nieoficjalnie ma być dwudziesty piąty. Biorąc pod uwagę, że mamy dwudziesty drugi, to jest naprawdę dosyć szybki termin. Oczywiście wiadomo, że sprawa jest nagła. Plus tutaj w zasadzie wszyscy zgadzają się ze sobą. Jedyne, co tak naprawdę trzeba ustalić, no to kto pierwszy klęka do miecza. Pytanie tylko, czy uda im się wybłagać od Trumpa kolejne zerwanie negocjacji i co mu obiecają w zamian. No bo biorąc pod uwagę, że przedłużanie tej wojny jest wybitnie nie w interesie Ameryki i, w jego in-, i wybitnie nie w jego interesie wyborczym, no to dać muszą całkiem sporo. Donald Trump natomiast mianował nowego wysłannika do spraw ukraińskich. Jest to sekretarz armii U S A, niejaki Driscoll. No i to jest, jak się nie trudno domyśleć, człowiek w-, człowiek Pentagonu, który chce tę sprawę, który to chce tę sprawę zakończyć. Także to akurat jest w-, krok w dobrym kierunku. Dodać trzeba, że to też jest przyjaciel ze szkolnych lat Vance'a, który to jest jeszcze bardziej ak-, antyukraiński niż sam Trump. Radosław Sikorski znowu mąci. Chodzi o śmierć rzekomej polskiej dziewczynki w ataku na Tarnopol. Wszystko fajnie, tylko ta siedmioletnia Polka Amelka to w Tarnopolu chodziła do szkoły, a jej matka ma na imię Oksana. Także z niej jest Polka tylko w kolejce po zasiłek. Ale Sikorski od tego jest, by mącić, więc już oczywiście używa tego jako rzekomego działa na opozycjonistów do polskiej pomocy Ukrainie. Trochę szkoda dla niego, że w dzisiejszym świecie wieści szybko się rozchodzą. Wielu Ukraińców ma polskie obywatelstwa z tego czy innego powodu, no a Tarnopol to jest strefa wojny nadal. Na tym wojna polega, że ludzie czasem giną. A jak porównamy sobie Ukrainę chociażby do Gazy, no to Rosjanie i tak zachowują cały czas dosyć dużą dozę humanitaryzmu. Jak już przy nas jesteśmy, to szef M S W I A Kierwiński pochwalił się, że Straż Graniczna w wyniku trzech akcji wyłapywania ruskich agentów złapała prawie pięć tysięcy osób. Jak dla mnie to jest akcja propagandowa będąca odpowiedzią trochę na ostatnie zwiększenie stanu wyjątkowego na granicy. Po prostu trzeba trochę uspokoić tak zwany lud i pokazać, że te zwiększone wysiłki rzeczywiście dają rezultaty. Soros przejmuje Rzeczpospolitą. Holenderski fundusz Pluralis, w którym to jest większościowym akcjonariuszem, właśnie wykupił pakiet kontrolny w gazecie. Jakoś i tak za bardzo nie czytam, ale mimo wszystko szkoda. Choć z drugiej strony to dobrze, bo była tu taka powiedzmy kontrolowana opozycja, teraz ten elektorat powiedzmy bardziej prawicowy się zapewne rozejdzie. A podejrzewam, że jak zaprowadzą porządki w redakcji, to się zmieni narracja. Nie żeby to już teraz była jakaś niesamowicie antysystemowa gazeta, no ale spora część artykułów mimo wszystko trzymała jakiś poziom.
Donald Trump rozmawia po raz kolejny z szefem Nvidii na temat zniesienia zakazu sprzedaży kolejnych chipów tegoż producenta do Chin. Ta firma to jedna wielka bania, która w imię ciągłego wzrostu no musi generować stały popyt, no a w świecie zachodnim to już nie ma komu nawet brać ich sprzętu. Dlatego mnie to nie dziwi, dziwi troszeczkę zachowanie amerykańskiej administracji, no bo po coś oni ten zakaz w końcu dali, no ze względów bezpieczeństwa, no bo umówmy się, to też jest infrastruk- to też jest infrastruktura podwójnego zastosowania. Jak to mawiał Lenin, kapitaliści sprzedadzą nam linę, na której my ich powiesimy. Po co w ogóle Chinom inwestować w jakichś szpiegów, skoro amerykańska elita to sama z siebie sprzeda cały swój kraj w chińskie rączki? Nie jest to już zresztą pierwszy zakaz handlu zniesiony przez Donalda Trumpa. W sumie zanim Chińczycy skończą kopiować ten produkt i wdrażać go po niższych cenach, to już zapewne minie już jego kadencja, a Nvidia zapewne odpali mu przez ten czas jakąś działkę. A jak już jesteśmy przy U S A, to Marjorie Taylor Greene, jeden, jedna z najbardziej rozpoznawalnych twarzy Partii Republikańskiej i ruchu MAGA, od jakiegoś czasu jedna, jedna z największych przeciwników, przeciwniczek Donalda Trumpa, zapowiedziała, że odchodzi z kongresu. Wcześniej prosiła o dodatkową ochronę ze względu na groźby, nie powiedziała kogo, no ale zapewne jakiś pejsaczy, biorąc pod uwagę jej politykę. Oczywiście Donald Trump odmówił, więc na swój sposób to jest jego zwycięstwo. Pytanie, co ta pani będzie później robić? Wątpię, by od tak przeszła na emeryturę. Wiadomo, że ci, co się kręcą wokół Trumpa, a zwłaszcza ci z długimi nosami, to są bandyci, którzy nie cofną się przed niczym, żeby zrealizować swój cel. Przy okazji warto też dodać, że Trump miał spotkać się z Mamdanim i nie było to najprzyjemniejsze dla niego spotkanie, krótko mówiąc. Zoran przynajmniej w gadce jest całkiem mocny, w przeciwieństwie do większości polityków przed Trumpem nie klęka. Chyba po raz pierwszy przy prezydencie mieliśmy publicznie wypowiedziane stwierdzenie o izraelskim ludobójstwie. Wiadomo, gadać to potrafi każdy, zobaczymy, jak on się sprawdzi w działaniu. A na objęcie urzędu to on musi jeszcze y, czekać dwa miesiące, przez ten czas można złamać niejednego. No ale już sam fakt, że ktoś nawet werbalnie y, y, się tutaj Trumpowi postawił, no to jest na swój sposób odświeżające. A żeby było ciekawiej, to Trump w ogóle zachował się w sposób wyjątkowo dyplomatyczny i nawet stwierdził, że Mamdani jest bardzo racjonalną osobą, która to chce uczynić Nowy Jork znowu wielkim. Tak jak mówię, wyjdzie w praniu, ale przynajmniej jest zabawnie, a o to chyba chodzi w tych całych rządach Trumpa. Akta Epsteina sieją znowu terror na wyspach, bowiem znaleziono w nich ponad trzydziestu brytyjskich polityków i celebrytów, w tym chociażby Beckhama i co mnie chyba najbardziej zszokowało, Adele.
Oczywiście najczęściej pojawiającą się to osob- się osobą i to w aż trzydziestu dokumentach jest były już książę Andrzej. Teoretycznie to jeszcze nie znaczy, że te osoby lubią dzieci za bardzo. Poza tym ta, pamiętać trzeba, że to jest taka technika, żeby się w cudzysłowie przylepiać do jak największej ilości osób, po to, by potem w razie czego te osoby musiały się tłumaczyć. To z kolei zwiększa zwyczajnie koszty naszego skancelowania, a tym samym szanse na stanie się persona non grata. Ale o tym, że Epstein działał na wyspach, no to wiadomo też nie od dziś, zresztą no jego żona jest z Wielkiej Brytanii właśnie. Z jakichś powodów śledztwo w tym kraju idzie dużo sprawniej niż w U S A. Na tę chwilę niby Trump wydał dekret, żeby wyjawić wszel- wszelkie dokumenty, ale nadal tego nie zrobiono. Tak przy okazji Izrael po raz kolejny złamał zawieszenie broni. W wyniku kolejnych nalotów zginęło dwadzieścia jeden osób. Mamy dobrą informację w sprawie Izraela, konkretnie to w sprawie słynnego meczu Maccabi Tel Awiw i Rakowa Częstochowa. No i po długiej naradzie UEFA zdecydowała się nałożyć karę na pejsatych. Także jak się chce, to można. Choć i tak jest to kara symboliczna, bo tylko trzydzieści tysięcy euro, no ale o tyle dobrze, że nam rację przyznali. Najważniejsze w tym wszystkim to właśnie nie bać się tego rzekomego lobby, bo, il, bo o ile ono jest silne, to nie jest też niezniszczalne, a połowę swojej siły to właśnie zawdzięczają strachowi. Szef armii brytyjskiej stwierdził, że żołnierze brytyjscy to w ramach przygotowań do wojny mogą grać w Call of Duty. To nie żart, to nasza rzeczywistość. Do jednego te gry się na pewno wojsku przydają, mianowicie kreują jego pozytywny wizerunek, no i pokazują wojnę w sumie jako dobrą zabawę. Ja osobiście byłbym ciekaw, jakby wyglądała taka strzelanka realistyczna i nie mówię, że realistyczna w sensie odwzorowania broni, toru lotów pocisków i tak dalej. Mówię o grze, gdzie dziewięćdziesiąt procent czasu spędzalibyśmy w okopie, próbując unikać nadlatujących dronów i pocisków, a przeciwnikiem, na którego natrafialibyśmy najczęściej jest cholera. Choć może to i zabrzmieć kuriozalnie, to teoretycznie tego typu gry mogłyby się przydać w trenowaniu, ale operatorów dronów. Chodzi tutaj przede wszystkim o koordynację oko-ręka, ale oczywiście nie jako część szkolenia sensu stricto, tylko jako zalecany sposób spędzania wolnego czasu. Na podobnej zasadzie jak komandosi na przykład trenują sztuki walki czy pływanie. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo mi to pomaga w rozwoju kanału. Jeśli chcecie wesprzeć mój projekt finansowo, to macie komen-, to macie link w komentarzu pod filmem, podobnie jak linki do wszystkich artykułów użytych w filmie, a jeśli macie własne przemyślenia, to reszta komentarzy jest wasza. Dziękuję.